Co na początek można o nim powiedzieć? No jeździ się genialnie. Witam Was, drodzy widzowie. Trzeci Harley już w tym sezonie. Porobiliśmy się z marką Harley Davidson. Tym razem nie wiem czy najdroższy, ale pewnie w górnej granicy cenowej. Jeżeli zaczyna się gadkę sprzedażową, to o cenach powinno się mówić na samym końcu, ale powiem na początku, w końcu ja nie chcę wam sprzedać tego motocykla. To jest LiveWire sto pięćdziesiąt tysięcy na dwóch kółkach. Pierwszy raz mam okazję jechać takim drogim motocyklem. Poprzednio mogliście oglądać Harley Davidson Road Glide Limited, który kosztował już górę pieniędzy, bo sto trzydzieści tysięcy, ale ten był w stanie go pobić. Myślę, że już droższego nie dostanę do testów. <laughs> Dobrze, że się udało. Co na początek można o nim powiedzieć? No jeździ się genialnie. To jest nie do opisania. Jeżeli tylko na niego wsiądziecie, moc was nie przytłacza, bo odkręcacie ten gaz i delikatnie, spokojnie przyspieszacie, a jak odkręcicie go do końca, to nikt, absolutnie nikt nie ma z wami szans. Na wszystkich światłach e, od zera do setki spokojnie, od osiemdziesięciu do stu czterdziestu spokojnie. E, on ma ogranicznik tam chyba na sto osiemdziesiąt, jak dobrze pamiętam, także tylko to was ogranicza, jeżeli chodzi o rywalizację w V-Max i tak dalej. Chodźcie bliżej, zobaczcie, jak on wygląda w detalach. Tutaj za tą kratką schowana jest bateria. Ta bateria pozwala na przejechanie w mieście e, około dwustu dwudziestu do dwustu czterdziestu kilometrów. E, taki jest rozstrzał pomiędzy miastem a trasą, o której zaraz powiem, bo w mieście można wykorzystać tą energię podczas hamowania na doładowywanie tego akumulatora. Także w mieście jak najbardziej przyda się, no bo chyba ciężko będzie wyjeździć, dojeżdżając do pracy, do domu tyle kilometrów. Także spokojnie będziecie mieli szansę go naładować. Ale w trasie, jak nie hamujemy, no to robi się problem, bo nie odzyskujemy energii i zależy od tego, jak ciężką macie rękę. Może starczyć nawet na osiemdziesiąt kilometrów, na siedemdziesiąt kilometrów, a przy takiej spokojnej jeździe w granicach stu dwudziestu kilometrów na godzinę powinien akumulator starczyć na sto czterdzieści kilometrów zasięgu. I tutaj okazuje się, że mamy problem, bo planowaliśmy z kolegą pojechać do Łodzi, no i niestety, ale na trasie Warszawa-Łódź nie ma za bardzo gdzie go naładować. Także zdecydowaliśmy się, że wylądujemy tutaj w Sochaczewie. Miejsce przeprawy przez Bzurę.
Żołnierzy Wojska Polskiego tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Tyle z akcentów historycznych przy tej recenzji motocykla. Także co dalej? Pięknie jest wykonany. Super siedzenie. Kanapa jest twarda, ale dosyć szeroka, także nie ma problemu z tym, żeby was bolał tyłek. No a na pewno nie będzie was bolał, bo zasięg jest taki, jaki jest. Zawsze trzeba się zatrzymać i e, przy tej szybkiej ładowarce, których swoją drogą też nie jest za dużo, to trzeba zwracać na to uwagę. Bo szybkie ładowanie pozwala go naładować tam w godzinę z hakiem, natomiast w takim ładowaniu z gniazdka, czy w tych wolnych ładowarkach, które są dostępne publicznie, no to już będziecie musieli trochę czasu spędzić nad tym ładowaniem i on się wtedy ładuje dwadzieścia kilometrów na godzinę, czyli całą nockę będziecie musieli go ładować, żeby sobie następnego dnia pojeździć. Tutaj klikamy i nam się otwiera właśnie to gniazdo do ładowania. A, to jest jedno, drugie. A z kolei pokażę wam później, pod siedzeniem schowane jest to złącze, które przyłączacie sobie do tej stacji szybkiego ładowania bądź w domu do gniazdka. Chodzi jeszcze o takie detale. Hamulce Brembo sprawdzają się bardzo dobrze. Zawieszenie z przodu tak samo. Z tyłu zawieszenie jest trochę twarde i, i jest takie e, oddające odczuć w plecy, w, w tyłek. Można się tylko rozpływać nad tym motocyklem. Jest naprawdę wykonany rewelacyjnie. E, Jest lekki, jak na Harley Davidsona, <laughs> bo poprzedni właśnie ten Road Glide Limited ważył czterysta trzydzieści kilogramów, także ten to jest piórko, bo waży jakieś dwieście czterdzieści. No ale porównując go do klasy Nakedów, bo on tak jest jakby podobny w tych Nakedach, no to i tak jest kawał maszyny. Ale o tym jak zwykle zapominacie, jak tylko dodacie trochę gazu. I powiem wam jeszcze na koniec, bo zaraz będziemy sobie już nim jeździć i resztę sobie dopowiemy podczas jazd. W ogóle nie brakuje mi wibracji ani dźwięku wydechu. Ten motocykl jest bezgłośny i jak go tylko odpalicie, to go w ogóle nie słychać. Zresztą chodźcie zobaczyć, jak to wygląda. Nie ma się tu za co zaprzeć. Co można powiedzieć o sercu motocykla? W tym przypadku to jest praktycznie dosłownie serce motocykla, bo po odpaleniu go ono zaczyna wibrować i Uderza tak mniej więcej, nie wiem, jak wasze serce, <laughs> czy jakoś tak. Raz powiedzmy na parę sekund. Odpala się go oczywiście bezkluczykowo, kluczyk mamy w kieszeni. Jest takie zabezpieczenie przed ruszeniem niechcący manetką, bo on wystrzeli do przodu, że trzeba podnieść tą stopkę, dopiero wtedy można go odpalić. I chodź, zobacz tutaj na ekran. Tak jest podpowiedź, jaki jest zasięg, a tutaj przytrzymujemy. Zapaliło się na zielono, jest odpalony i wtedy delikatnie zaczyna pulsować właśnie gdzieś tutaj, także to jest wyczuwalne. Co jeszcze o samym ekranie? A, no Harley też nas przyzwyczaił do tego, że kierunek w lewo jest pod lewym palcem, w prawo pod prawym. To jest już taki standard w tej marce. E, mamy tryby ja- A dobra, o trybach jazdy to już powiem, jak będziemy jechać. No także tyle, w drogę.
Naprawdę niesamowite jest to uczucie, jaki on jest cichutki, tego w ogóle nie słychać. Ja miałem wrażenie i mówiłem wam już o tym w poprzednich filmach, że mój N C jest cichy i że ten wydech w ogóle nie pracuje, ale przesiadając się z N C K na takiego Harley'a elektrycznego, dopiero czujecie różnicę. Jeżeli wracacie na taki nawet słaby silnik, to jest siedemset pięćdziesiąt, tak pięćdziesiąt parę koni, no to on wyje po prostu, co za hałas. A tutaj w Harley'u nie słychać absolutnie nic, tylko to bicie tego elektrycznego serca między nogami. No i ten gwizd po prostu jak jakiś statek kosmiczny. No, jazda tym motocyklem i wyprzedzanie to jest gwarantowany banan na gębie. No coś niesamowitego. Bardzo polecam. Fajnie jest tutaj wyprofilowane siedzenie, także możecie się zaprzeć tyłkiem. No i nic tylko odkręcać, bo tutaj wyjeżdżacie z miasta i robicie tak i on robi zium i już was nie ma. A zresztą <laughs> mieliście okazję już posłuchać tego dźwięku, jeszcze was zostawię z tym na chwilę, posłuchajcie sobie, jak on fajnie robi zium.
Jak miło was widzieć w ten piękny dzień. Naprawdę, pogoda w tym roku na testach motocykli nam dopisuje. Mamy wrzesień, prawie końcówka. Jest dwadzieścia pięć stopni. Ale tam, do rzeczy. Przejechaliśmy sobie, nie wiem ile, sto kilometrów pewnie, niecałe. Sochaczew, Żelazowa Wola, Płońsk. Dojechaliśmy sobie do stacji ładowania Greenway, Malinowy Bzyk. Na szczęście udało nam się znaleźć stację ładowania, gdzie będzie można w sensowny sposób naładować ten motocykl. U mojego kolegi z redakcji, Jacka, próbowaliśmy go naładować, bo miał siłę u siebie w robocie, ale my nie mamy odpowiedniej końcówki, więc sobie tak naładowaliśmy. Podłączacie e, ten zestaw. Właśnie, nie pokazywałem go jeszcze. Czekaj, gdzie jest kluczyk? Dobra, za chwilę go pokażę. W każdym razie podłączacie ten zestaw do gniazdka, mimo że tam jest siła, ale końcówkę macie jedną. I co się okazuje? Naładowanie do pełna zajmie wam dziewięć godzin. Także tak. Udało się dojechać tutaj. To było tylko siedem kilometrów stąd, więc daliśmy radę. Podłączamy go. Szybka rejestracja.
w aplikacji i możecie zacząć ładowanie. Na początku się przestraszyłem, a <laughs> to jest ciekawe, jak dużo osób musi używać tych ładowarek, skoro one są całe w pajęczynach. <laughs> Tutaj macie taką informację, jak stan akumulatora. No i tak sobie będzie szło aż do zieloności. E, ale dobra. Podłączamy sobie to tutaj i w telefonie, w aplikacji Harley Davidson pokazuje się czas ładowania cztery godziny. Także zwątpiłem. Na szczęście po chwili to się zaktualizowało. Zaczęło ładować tak jak trzeba i do pełnego ładowania w tej chwili pokazuje jakąś godzinę. Także spokojnie idziemy sobie na obiad, wrócimy i możemy jechać dalej do Warszawy.
A tutaj właśnie mieści się ta ładowareczka do zwykłego gniazdka. Pociągamy sobie, otwieramy, o, rękawice poleciały. I ładujemy sobie zwykłe gniazdko. Tutaj jest to, to duże, które podłączacie sobie tutaj. I możemy się ładować.
Najedzeni? pięćdziesiąt dwie minuty zajęło w tej ładowarce, żeby naładować baterię z poziomu czternastu procent do prawie maksa. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda na wyświetlaczu. Tak jak mówiłem, ruszają się tutaj te ikony, tak jak w telefonie mniej więcej. Jest już na samym końcu. Do końca zostały dwie minuty, będziemy mieli sto procent i zasięg sto siedemdziesiąt dwa kilometry.
Pogadajmy sobie w takim razie o trybach jazdy. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj sporo tych systemów elektronicznych, które pomogą Wam jeździć tym motocyklem. I mimo że on jest genialny, super przyspiesza, naprawdę najszybszy motocykl, jaki będziecie mieli okazję dosiadać, zapewne, to nawet początkujący sobie z nim poradzi, bo reakcja na gaz jest taka płynna, że nie zaskoczy Was to. Możecie spokojnie odkręcić e, tę manetkę i będziecie sobie jechali do przodu. Nie wyrwie, nie postawi na koło. No tutaj te systemy są tak skonstruowane, żeby Was nie zaskakiwać, a pomagać i nawet początkujący motocyklista zaraz po zdaniu prawa jazdy spokojnie sobie z tym poradzi. Ale do samych trybów jazdy wracając. Mamy oczywiście tryb Rain, który nie polecam, bo generalnie kastruje to ten motocykl z siły jakiejkolwiek i zamula totalnie jak jakiś skuter, także wydając taką górę kasy na motocykl nie będziecie chcieli używać w ogóle tego trybu. No ale może w deszczu czy jeżdżąc po śniegu wam się przyda. Idziemy dalej. Mamy tryb Eco, który pomoże wam odzyskać jak największą ilość energii podczas hamowania. I tak to jest skonstruowane, że jadąc sobie po mieście, jeżeli w odpowiednim momencie użyjecie <laughs> tej właśnie manetki, czyli ją zamkniecie, Nie będziecie musieli używać hamulcu, także klocki tutaj raczej będą dożywotnio. Dalej, mamy tryb sport, który oczywiście jest najmocniejszy, największą frajdę z jazdy wam da, ale też najwięcej zużyje energii. Także w trasie raczej nie polecam, bo tych stacji do ładowania, jak już pokazywałem wam na mapce, chociażby na przykładzie Warszawa-Łódź, nie ma praktycznie wcale. Także sport możecie się pobawić w Warszawie, dojeżdżając do pracy, natomiast wyjeżdżając poza miasto raczej e, ostatni z tych trybów, czyli Road, który jest najbardziej uniwersalny, no i będzie wyważał to hamowanie silnikiem z zużyciem energii. Także mamy sobie te e, Rain, Eco, e, Sport i Road. Cztery tryby nam Harley zaprezentował.
Harley Davidson Lowrider S. Drodzy Państwo, petarda, naprawdę. Ech, to jest motocykl wyjątkowy i myślę, że to będzie przyszłość motoryzacji. Jeżeli chodzi o samochody spalinowe, to już pojawiają się takie głosy, że niektóre kraje, Szwecja, Dania, Holandia, ograniczą możliwość rejestrowania samochodów spalinowych. Ciekawy jestem, jak będzie z motocyklami. Co prawda to nie już, bo to dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące trzydziesty, dwa tysiące czterdziesty, tam chyba była Wielka Brytania wtedy, ale już są wprowadzane takie przepisy, które mają ograniczyć możliwość rejestracji tych pojazdów. Motocykle mniej spalają tego paliwa, mniej wydają tego dwutlenku węgla, także podejrzewam, trochę dłużej nam się zejdzie, zanim będziemy musieli się przesiąść na elektryki, ale Harley Davidson odskoczył konkurencji i to kawał do przodu, wyrwał, można powiedzieć. To jest tak, że opowiadałem wam przy okazji tego modelu Lowrider S. Plan Harley'a zakłada wypuszczenie nowych motocykli i to stu nowych motocykli chyba w ciągu najbliższych dziesięciu lat, jak dobrze pamiętam. Jak coś przekręciłem, to odsyłam do re- recenzji, relacji z Lowridera S. I to jest jeden z tych motocykli. To jest naprawdę coś pięknego, coś wyjątkowego. Może się podobać, może się nie podobać, ale <clears throat> naprawdę warto spróbować się nim przejechać. Jeżeli lubicie ryk silnika i te głośne wydechy, no to może was nie zaskoczy, ale co byście mieli do zarzucenia do tego motocykla? Czy, no nie wiem, nogi za wysoko, siedzenie za twarde, e, z, z, jakoś zawieszenie e, z tyłu też za sztywne. Cokolwiek. E, wynagrodzi wam jazda tym motocyklem. Ten moment przyspieszania e, jest tylko tak. Jedziecie sobie osiemdziesiąt, sto czterdzieści. <laughs> E, jedziecie na równi z kimś, sekunda, jesteście odsadzeni, znaczy oni są tylko tam gdzieś daleko w lusterku.
Niby niedużo, bo sto pięć koni, sto szesnaście niutonometrów, ale dostępne jest to od początku do końca. Także nieważne, czy macie e, zero na liczniku i dopiero startujecie, czy macie pięćdziesiąt, czy macie osiemdziesiąt, tak samo liniowo będzie e, ten silnik oddawał moc. To jest coś nieosiągalnego dla silników spalinowych. Dlatego jest tak wyjątkowo. Dlatego warto spróbować. E, no i co wam będzie, <laughs> będę dłużej opowiadał. No cena jest oporowa i kosmiczna, ale naprawdę ciężko będzie się teraz przestawić na jakikolwiek inny motocykl. Ja tutaj z kolegą go testowałem. Zamieniliśmy się na chwilę, usiadłem z powrotem na N C K i jadę. Boże, co to tak hałasuje? Jezu, co to tak wyje? A przypomnę, że N C K nie ma za dobrego tego wydechu, a i tak było głośno. No na ten przyzwyczaja do takiego nawet kontaktu z naturą, bym powiedział, bo słychać tylko ten świst i szum powietrza. No coś fajnego, naprawdę można się zchillować, przewietrzyć głowę. Także no tyle. Ochy i jachy same pod kątem Harley'a. A, <laughs> jedna jeszcze ciekawostka. Tutaj jeżeli chodzi o tą baterię. Nie ma tutaj gniazda ładowania, ani gniazda pod zapalniczkę i tak się śmiałem, że akurat w przypadku tego motocykla gniazdo ładowania U S B czy pod zapalniczkę działałoby odwrotnie, bo on ciągnąłby prąd z waszego telefonu czy z waszej nawigacji, a nie doładowywał. <laughs> Także no, po-, przydałoby się chociaż pod tym kątem. No szkoda, że jeszcze w Polsce nie ma tej infrastruktury. Nie ma za bardzo gdzie ładować tych motocykli, bo te czterdzieści K W, te ładowarki mocne, szybkie, jest ich bardzo mało i no, w trasę nie możecie się praktycznie wybrać. E, takie zwykłe ładowarki, które są mniejszej e, pojemności, mniejszego napięcia, dadzą wam tyle, że będziecie musieli go ładować kilka godzin zamiast godziny. Także no coś za coś. Pewnie to będzie się rozwijać, nie wiem jak w naszym kraju, pewnie wolniej niż na zachodzie. Także przyszłości w najbliższych latach jakoś nie widzę dla tego typu sprzętów, ale zajawka jest świetna i naprawdę jeździ się rewelacyjnie. Tyle. Super motocykl. Mam nadzieję, że wam się podobała ta recenzja. Dużo fajnych ujęć, dużo fajnych, e, nagrań. Trzymajcie się, cześć. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Do następnego odcinka.